Siemanko, pokażę wam najpierw skład i zaraz wam powiem, co będziemy dzisiaj robić na odcinku. Tak, skład się prezentuje tak. Kupiłem Van Dijk'a i kupiłem Alissona. Zrobiłem w ewolucji tego Koreańca, którym już grałem na początku, ale nie wiem, czy będę nim grał. Na razie niech jest Chiesa. Tak. Dzisiaj gramy mecz o awans do szóstej dywizji. Do szóstej ligi. Let's go. Wyszukało przeciwnika. Jaki jest ping? 20. Ok, może być. Poza live'em 20. Obojętnie, czy to poza, czy na live'ie pingi są takie same u mnie. Oscylują w okolicy 20. Dobra, kurde, stadion. Jaki to jest stadion? Ale muzyczka. Muzyczka, Ukrainy. I nie pokazuje składu, okej. Nie pominął, nie pokazał mi składu przeciwnika. Całej jej nie pokazało składu. Wiem tylko tyle, że gram z Ukraińcem.
Ball is rolling, underway.
Dobra, let's go. Widzę Sterling, De Bruyne. Co on gra, czy nie gra?
Here's how the home side lines up.
Ja chcę ciekawy mecz zagrać o awans.
Josko Gvardiol, Walker in the fullback positions, and the main striker today is Raheem Sterling.
A nie z jakimś botem grać.
Here's the lineup for the Black Cats.
No, wracaj się, Semedo.
Alisson is in goal. Virgil van Dijk plays great chance.
Ale to podał. Dobrze, Alisson, to jest jednak Alisson.
Not a bad save at all. And that's pretty tamely given away. And it's opened up.
Nie, nie, przedarł się jakaś fisk.
There could be something on in a moment. And the promise is over.
Dobrze, Van Dijk, ale jak Sterling mu?
That has been adjudged to be offside.
Fal. Nie no, pięknie podał. Dobrze. Ładnie.
Sandro Tonali.
Podaj mu. Brawo.
Good ball in behind. In behind. Can he finish?
Gol.
And there it is.
Świetnie.
The opening goal. And what a bright start it's been.
Mamy 1-0.
Well, we can see it again now, and they're so dangerous in these transitions. The speed With the counter-attack is really impressive. And then 2v1, the keeper has no chance. But they still have to stay focused and finish it off, which they did with ease.
Brawo, Van Dijk. Wygraj główkę, świetnie. Dobrze, Sterling, idziesz.
Sterling.
Podaj. Aj, jak ci to podał.
In possession from the Black Cat.
To szło lepiej podać. Jak on się przedarł. Musisz wygrać główkę, brawo.
Away from danger it goes.
Dobrze. Podaj od razu z pierwszej. Podaj mu tam, świetnie. Idziesz, Adama. Brawo.
Now needs a good ball in.
Do kogo?
Oh, a great chance. And the defence ready for what was coming. Plays it into the area now. That's been cleared away.
Brawo. I wrzutka.
The oh, ho, ho!
Dwa.
That has flown into the net. What a strike! A superb volley. And we're back underway at 2-0. Didn't get that quite right. It's a throw-in now. Black Cat showing good width here. Nelson Semedo. This could be threatening.
Aj.
That's the dead ball line for a corner.
Nie wiem, jakim cudem rożny, ale okej.
Find pace putting it into the box.
A, to było głupie podanie.
Possession lost just at the point of something happening.
<laughs> Nie no, pięknie to podał. Dobra, Van Dijk wyczyści? Nie. <laughs> Wolne podanie.
Black Cats moving the ball forward with purpose. Chance to cross here. He's beaten his marker here. Yet to find a way to goal. And that's a great for the goalkeeper. That's what he's there for. Oh, could be a chance here. Black Cats need to keep the ball much better. Smolarek. Possession given away.
Nie no, pięknie.
Very well picked out, alert and ready.
Well, it was a great save, that, wasn't it? The two-goal lead is still intact because they've worked so hard to get that. They just can't become sloppy now.
Play.
Spalony był.
Good work to regain possession. This looks promising from the Black Cats.
Brawo.
Real opportunity.
Aj!
Oh, he thought he'd scored there. Great goalkeeping. That's a lovely ball. There might be something building now.
Spalony.
Brought to a halt. A free kick given for that.
Co jest grane? Jaki faul? Gro. Grasz, gościu? Grasz czy nie grasz? Co on co zrobił?
Across the line. It'll be a throw.
Poddał się czy co?
Well, the fans at the away end are having a tremendous time here.
Poddał się chyba. Oczywiście na spalonego mu podałem.
What an impressive performance they've seen.
Poddał się. Nie, gra.
Yeah, they've been able to dictate the pace for the most part. They've asked lots of questions of the opponents too. They'll be the much happier of the teams if they can just see out these final few minutes now.
Spalony. Nie no, nie takiego meczu chciałem o awans.
Chance to get in behind with that. And Nkunku.
Nie wierzę, że Dudek broni.
Great to turn the ball away.
Dudek broni.
That one's gone out. Throw in to come. Virgil van Dijk. Oh, good ball in behind.
Faul, dobrze.
And a free kick. And the referee shows the yellow card.
Well, it's a bit of a naughty challenge, had to go in the book.
And it's cleared away from goal. Could be something on. Oh,
Co jest grane?
close.
It was. That's so unlucky. A really tight call. Great movement, so he'll be frustrated.
And nicely and in.
Jest. Wyjdź, gościu.
Two for him today. A superb performance. They can't contain him.
Here's the replay, and it's a nice bit of skill to beat his man, but he keeps his composure to finish it off well. It's a quality goal, that.
The game restarts amidst a dominant first half performance. The scoreline tells you all you need to know. What a chance here! Nicely blocked.
Aj, nie zrobiło barerora. Koniec.
That'll do it. The end of the first 45 minutes.
Czemu mi nie wczytuje tych baleroli? Robię je dobrze, poprawnie je wykonuję. Zresztą widzicie, pada. Chyba jo. Ukraina. <laughs> Górnymi podaniami tylko podaje gościu z Ukrainy. I całą pauzę będzie czekał, tak? Nie, może zmiany robi. Dobra, trzeba go dobić w drugiej połowie.
And we're off for the second half. Promising looking ball.
Idziesz, idziesz, Selling, idziesz, idziesz. Idziesz, idziesz.
Genuine chance. The ball has been nicely cut out. Oh, lovely skill to beat his...
Goń Adamę.
Move it into the box.
Kurde, jakim cudem on to podał. Dobrze, brawo.
Well, that promising attack has been stopped. Chance for the breakaway here.
Brawo. Idziesz sam. Ze strzałem, aj.
Got his back. Good vision.
Kurde, zablokował. Autoblok. A wrzutka.
And the defence ready for what was coming.
Ładnie.
Good ball.
Brawo.
Decent looking attack this. That hasn't got far.
Gdzie to podał?
Van Dijk.
Do Van Dijk'a, no nie.
It's over. Really good defending. Adama Traore. And that will run through to the keeper. Well, he's put in a thoroughly dominant display so far. Absolutely outstanding.
Yeah, it was an incredible performance. Clearly the difference between the two sides.
Co tu się dzieje?
Causing that back line so many problems. He'll no doubt be desperate to score a hat-trick now, though.
That's not a bad-looking ball.
Brawo, Van Dijk.
Scrappy, it lacks flow. Someone has to take charge here.
Przerzut.
Nelson Semedo.
Nie wygrał główki. Adama.
Oh, excellent vision.
Ale to podał, ale spalony na szczęście.
That's really
Dobra, zmiany. Wchodzi Milik i Gyökeres on się nazywa. Tak. Ofensywne zmiany. Już chyba mamy mecz wygrany.
frustrating for them.
Oh, it is. It's such a tight offside call.
Bez emocji mecz.
I thought he timed his run really well. He'll be frustrated because he was in there.
Able to come away with the ball. Weighted beautifully.
Ale to przeszło nieszczęśliwie i gol. Nie ma, ów nie wykorzystał, jaki fart.
Yeah, it's bad. It's not that far away, but you've got to finish those off. It's a great opportunity spurned.
Nie, jakie błędy. Mogłem podawać dawno.
From the Black Cats. Good ball. It wasn't a bad try. It's been hammered just wide.
Dobra, przyjmij, on mnie nie atakuje.
Jeremy Doku.
Brawo, Milik, przyjmij. Aj, Milik. Co on gra? Czy nie gra?
That's been won really smartly. Oh, a drop in focus and a cheap throw-in conceded. Lovely weighted pass. Just needs the composure.
Ajajaj. Tu mogłem coś lepszego zrobić.
That's how to clear it. And that has flag offside.
Co jest? Spalony.
Well, you've got to be more aware of the situation here. Have another touch. Give him time to get back into position.
Nie no, pięknie to podałem.
Read the pass well and cuts it out.
Górą ładnie zagrał, strzeli gola. A jednak nie.
Unable to find anyone with that.
Sterling mu się zawiesił w czasoprzestrzeni.
Kevin De Bruyne. Well read, just as it was looking promising.
Aj, ładnie to chciałem, ej. Ale no nie miało prawa przejść chyba.
Włodzimierz Smolarek.
Nie ma spalonego? Dobra, nie wychodź tym bramkarzem.
Can you please remain where you are?
Kurde, Van Dijk.
Need to be better.
Brawo, brawo, naprawiłeś swój błąd. Podaj to z pierwszej, dobrze.
Nicely.
Spalił? Nie spalił.
Great chance here.
Ładnie.
And there is
To miał być baler, ale wyszło coś innego, nie?
for them to enjoy.
Ale minąłem bramkarza.
Well, we can see it here again. I'm not sure he'll have a simpler finish all season. Defensively, not good enough to allow that to happen.
Just needs the composure now.
Rożny, rożny.
Corner kick.
Tak jest.
They decide against putting it into the box. Frenkie de Jong. Fantastic looking ball.
Van Dijk. No zaliczysz asystę? Nie, ale jest gol i tak.
Better and better. An absolutely rampant display. There's no stopping them in this kind of mood. How nice and in.
Milik. Brawo.
In.
Wychodzi.
Goal.
Mogłeś już prędzej wyleźć, gościu. Przy 3-0 już mogłeś wyjść. Jeszcze liczyłeś, że odrobisz straty? <clears throat> Dobra, mamy to, mamy awans do szóstej ligi. Oj, tu może być już ciężej o wygrane. Ale odcinek wam wrzucę. Mecz był taki jednostronny, no. Spodziewałem się trudniejszego przeciwnika, nawet nie wiedziałem, czy wygram, nie? Obawiałem się, że przegram, a się trafił. No nie wiem, czy on był z szóstej ligi. Powinno mi wylosować z szóstej ligi, jak gram o awans. Tak mi się wydaje przynajmniej. Bynajmniej, przynajmniej nie wiem, czy dobrego słowa użyłem. Dobra, dziękuję wam i na razie. Mamy szóstą ligę. Yeah!